Coś ty za jeden, Osman Muharem, prędko. Co jest? Ulecz go. Kim jesteś? Co to? Stój. Kto to był? Daj to. Ma spaloną twarz. To jakiś diado? Przeklęte miejsce. To był demon. Cicho bądźcie. Nie bójcie się, nie wstyd Jaki demon? To wariat. Pewnie skądś uciekł. To nie wariat. On coś ma mrocze. Coś ty za jeden. Zia. Ja go ożywiłem. Luźnierca.